Nie będę ukrywał, że jesteśmy źli, źli na wynik, bo nie tak sobie go wyobrażaliśmy. Przyjechaliśmy tu po zwycięstwo, przełamać tą, tą niemoc, bo od dwóch kolejek, dwóch, dwóch kolejek nie wygraliśmy i chcieliśmy dzisiaj to przełamać. Niestety się nie udało. Ten mecz miał różne momenty, bo my też mieliśmy swoje dobre momenty w tym meczu. Myślę, że zabrakło nam dobrych decyzji w tej ostatniej tercji pod polem karnym przeciwnika, żebyśmy jedną z akcji, co najmniej jedną zamienili na bramkę. Niestety popełniliśmy błąd, przegrywamy jeden zero. Co tu dużo mówić? Musimy wziąć się w garść i zrobić jeszcze więcej w tygodniu, żeby po prostu lepiej przygotować się do kolejnego meczu, bo przed nami ostatni mecz w tym roku i musimy zrobić wszystko, żeby, żeby go wygrać. Dziękuję, tyle ode mnie.
Co do samego meczu, to podpiszę się pod słowami trenera Patryka. Miał swoje momenty. Mogliśmy pokusić się o, o bramkę, ale to już my z analizy wideo zobaczymy, kiedy, co i jak musimy poprawiać. Natomiast bardzo mocno nas boli ten wynik. I ciężko coś mądrego tak naprawdę teraz zaraz po powiedzieć. Natomiast jedynie podziękować kibicom, którzy mimo ostatnim czasem niedobrych wyników to wspierają nas, jeżdżą e, za nami, kibicują, nie zdzierają z nas e, koszulek, tylko naprawdę dają dobre słowo, więc to jest chyba na razie jedyny plus. Dziękuję.
Jeszcze raz dzień dobry wszystkim.
Poproszę o kilka słów podsumowania meczu.
Kończymy mecz, kończymy ten rok kalendarzowy zwycięstwem. Może nie w jakichś spektakularnych okolicznościach, bo mecz był trudny. Natomiast cieszę się, że wygraliśmy, bo po pierwsze w jakimś tam stopniu udało się zmazać plamę z pierwszego meczu w tym sezonie, właśnie przeciwko drużynie z Jastrzębia. A po drugie dlatego, że była to taka forma podziękowania dla tych wszystkich ludzi, którzy przychodzili na te mecze w tym roku i, i duży szacunek dla nich za e, taką wierność i, i, i zaangażowanie w to wszystko, bo ten doping dzisiejszy też był bardzo fajny, mimo że były różne momenty w, w tym meczu, tak jak w całym sezonie, to na to zawsze mogliśmy liczyć i, i duży, duże słowa podziękowania dla tych wszystkich ludzi, którzy, którzy nas wspierają. Czy jest dobrze, czy jest gorzej. Natomiast jeśli chodzi o sam mecz, to, to spotkanie było takie, jakie się tak naprawdę spodziewaliśmy, chociaż był moment słabszy, zwłaszcza w pierwszej połowie, gdzieś w okolicach od dwudziestej, dwudziestej, dwudziestej piątej minuty, gdzie ta nasza gra zaczęła wyglądać trochę gorzej, bo początek był taki zgodny z oczekiwaniami i tym, jak chcieliśmy pokonać przeciwnika. Było tam nawet parę niezłych sytuacji, w tym taka najgroźniejsza chyba Maciej Urbańczyk, tam był bliski strzelenia bramki. Natomiast później przeciwnik wybił nas z rytmu, grał bardzo agresywnie, momentami mm, mocno nas wybijał z rytmu i, I tak naprawdę straciliśmy tą płynność i ten, ten mecz był szarpany w pierwszej połowie, w drugiej fazie pierwszej połowy. Cieszę, cieszę się, że zmiennik dał nam zwycięstwo, że była to zmiana na bardzo, bardzo pozytywna, bo strzelił bramkę, mógł, powinien być strzelić drugą, bo miał jeszcze jedną sytuację, więc, więc uważam, że to jest bardzo ważne, że ta ławka jest rzeczywiście już taka, że daje nam impuls, czego na początku sezonu nie było. I to są takie dwie, trzy rzeczy, które chciałem się odnieść odnośnie tego, tego spotkania. Wydaje mi się, że wygraliśmy zasłużenie z tego choćby faktu, że no, próbuję sobie przypomnieć jakąś sytuację groźną Jastrzębia pod naszą bramką i, i jest mi ciężko coś znaleźć, więc mimo wszystko tak parę, parę, parę momentów mieliśmy niezłych, więc po, stworzyliśmy parę innych też sytuacji, więc wydaje mi się, że to, to zwycięstwo jest zasłużone. Został nam, został nam wyjazd do Szczecina, bardzo ważny, bo chcemy też dobrze zakończyć rok meczem wyjazdowym i, i jedziemy tam jedynie bez Tarasowca póki co, więc, więc postaramy się też sprawić dobry, pokazać dobre, dobre granie i, i wygrać w Szczecinie. Dziękuję bardzo.